Cześć! Ostatnio dostałam takie pytanie. Co znaczy przepracowanie emocji? I pewnie wiesz, że od wielu lat zajmuję się zaburzeniami odżywiania. Sama cierpiałam na nie przez 15 lat swojego życia. Teraz od 5 lat pomagam takim osobom, prowadzę bloga na ten temat, piszę książki, ten kanał także. Kiedyś był głównie o zaburzeniach odżywiania, teraz troszeczkę się rozwinął. Także terminy przepracowanie emocji powinny mi być znane, prawda? Tym bardziej, że sama odbyłam wiele terapii, tak, jako właśnie osoba, która miała bulimię. Jeszcze wtedy powszechnie, chociaż w sumie teraz też powszechnie uważa się, że bulimia to jest choroba psychiczna, tak, wywodzi się z jakichś traum z dzieciństwa i tak dalej, co ja absolutnie dementuję w 100%, znaczy nie, może nie w 100%, ale o tym też miałam kilka filmików. W każdym razie, mówię zawsze, że to jest uzależnienie, tak, i po prostu trzeba to potraktować jako uzależnienie i będzie okej. Także pamiętam, że miałam wtedy właśnie takie zadania, pytania, przepracować emocje, przepracować emocje to, przepracować emocje tamto i to się gdzieś zawsze pojawia, tak? I właśnie zostałam wprost zapytana, co to w ogóle znaczy. I tak stwierdziłam, że nie wiem, co to znaczy. Tak? Nie wiem, co to jest tak szeroki termin przepracować emocje, że w sumie nie wiem, co się pod nim kryje. Jak ja to rozumiem? Rozumiem to tak, że po prostu jest to jakieś nieuciekanie od swoich emocji chyba, w sensie co jest słuszne, tak? Jeżeli czujesz strach, no to czujesz strach po prostu. Nie należy sobie wmawiać, że jestem super szczęśliwa w tym momencie, ale trzeba pamiętać, że zawsze czujemy to, co myślimy w tej chwili, tak? I jeżeli czujesz strach, to nie jest tak, że po prostu napada na ciebie sytuacja, że jesteś jej bezwolną ofiarą. Po prostu w tym momencie masz jakieś strachliwe myślenie na dany temat, no i właśnie to czujesz, tak? I jeżeli wiesz, co to jest, wiesz, że to są twoje myśli w tym momencie, to także wiesz, że te myśli nie będą trwały wiecznie. Nie musisz nic robić, nie musisz, nie wiem, zażerać, zapijać, palić papierosa, tak, czy nie wiem, cokolwiek innego. Po prostu to minie samo. No i jak słyszę termin przepracowanie emocji, no to właściwie według tego rozumienia, tak, które ja mam, że zawsze czujemy to, co myślimy, no to chodzi chyba o takie międlenie tego w głowie, tak? Czyli, nie wiem, ktoś nam coś zrobił 20 lat temu, nie? Na przykład ojciec ci coś powiedział, tak? No to chodzi o to, żeby <laughs> przywołać to w pamięci i jeszcze raz przeżyć tą emocję i coś z nią jakoś zrobić, nie wiem, przepracować, tak? Czyli generalnie jeszcze raz się zasmucić, tak? Jeszcze raz po prostu pójść w tą traumę i właściwie nie wiem, co to ma na celu, bo jakby ze swojego doświadczenia widzę, że jest bardziej efektywna metoda na poradzenie sobie z przeszłością. I poradzenie mówię tutaj w cudzysłowie. I właśnie nie jest to absolutnie właśnie to dłubanie w tych emocjach, tylko zaufanie, że natura wie, co robi. I już wyjaśniam, o co chodzi. Myślałam sobie ostatnio na ten temat, jak urządzony jest nasz wszechświat, że wszystko ma swój sens. Tak? To już mówiłam w innych filmikach. To jakby wywodzi się z tego nurtu 3P, którym się zajmuję. To, że no jest tam zauważone, że jakby wszystko na świecie ma jakiś swój sens, jakiś swój porządek, tak? Czyli, nie wiem, słońce zawsze wschodzi na wschodzie, a zachodzi na zachodzie, tak? Z drzewa zawsze rosną do góry, tak, liśćmi, nie w dół, ze szczeniąt wyrastają psy, a nie koty, tak? Z zapłodnionej komórki jajowej rodzi się ludzkie dziecko, nie? Co jest w sumie takim cudem trochę, prawda? Przedmioty zawsze spadają w dół, a nie w górę, nie? Więc jakby wszystko toczy się jakimś odwiecznym porządkiem, tak? Jest przesycone jakimś porządkiem. I tak samo nasze ciało i nasza psychika jest częścią tego porządku, tak? Jest częścią tej natury. My jako ludzie, jako ziemianie nie jesteśmy gdzieś, nie wiem, osobni, tak? Że przyroda swoje, a my swoje, nie? Nasze ciała są częścią natury i także nasze umysły, nie? Po prostu to, że żyjemy, tak? To, że jesteśmy przesyceni tym samym życiem, które właśnie, nie wiem, widzisz w zwierzętach, w roślinach, tak? Bez tego życia nasze ciało po prostu rozpadnie się na pierwsze, na podstawowe elementy, tak? To życie, gdzieś taka jakaś tajemnica, nie wiem, to ta energia trzyma to wszystko w kupie. No i tak jak mówię właśnie, skoro jesteśmy częścią natury, skoro nasze ciała podlegają tej naturze, to także jeżeli możesz zaobserwować, gdzieś ta natura zawsze wraca do równowagi, nie? Więc jeżeli na przykład się skaleczysz w palec, to ta rana się zagoi prędzej czy później. Jeżeli złamiesz sobie kość, no to ta kość też się zrośnie. Nie? Jeżeli jest jakieś zapalenie, jakaś choroba, no to ciało walczy z tą chorobą po to, żeby wrócić do równowagi. Tak? Nie akceptuje stanu choroby jako takiej. Mówi, no dobra, no to od dzisiaj to żyję sobie z taką chorobą, z takim wirusem, tak? Z koroną, tylko po prostu ciało z tym walczy. Też dlatego mamy gorączkę, dlatego mamy różne przykre dolegliwości, bo właśnie ciało chce wrócić do równowagi, nie? I my doskonale rozumiemy, że jakby jeżeli skaleczymy się w palec, to nie ma nic, co byśmy mogli zrobić jako tako, żeby ta rana się zrosła. Nie? Oczywiście trzeba tą ranę może oczyścić, może opatrzyć, może czasami zszyć, ale to wracanie do równowagi, to złączanie się tkanek na powrót nie jest już naszą broszką. Tak? Jakbyśmy nawet chcieli, no to jak byśmy to mieli zrobić, prawda? To się dzieje samo poprzez właśnie tą inteligencję ciała, która jest częścią natury. I jeżeli pomyślisz nad tym głębiej, to tak samo działa nasza psychika. Tak? Mówi się, że czas leczy rany, prawda? I faktycznie tak jest, nie? Że mamy jakieś narzędzie, mamy jakieś takie spoiwo, które znowu tą ranę zrasta, czyli właśnie czas, tak? Ale żeby ten czas uleczył te rany, no to trzeba po prostu wybaczyć i zapomnieć. Nie? Bo jeżeli będziemy coś ciągle wyciągać na zewnątrz i wyciągać i wyciągać i rozpamiętywać, to czas tutaj nic nie zrobi. Tak? Ja znam ludzi, w sumie bardzo dużo ludzi, którym coś się przydarzyło niefajnego 20-30 lat temu i oni do tej pory żyją tym wydarzeniem tak, jakby to było dzisiaj. Tak? Więc jakby biorą z przyszłości, wyciągają na światło dzienne, myślą o tym, a skoro o tym myślą, to dokładnie czują te same emocje, tak jakby były tutaj i próbują właśnie, nie wiem, przepracować te emocje czy coś, tak? Więc dlatego też nie jestem fanką takiej klasycznej freudowskiej psychoanalizy, takiej psychoterapii akurat w tym nurcie psychodynamicznym. Uważam, że to robi często więcej krzywdy niż pożytku. Tak? I jeżeli nie zgadzasz się ze mną, no to absolutnie, jakby ja nikogo też nie namawiam, żeby, nie wiem, rzucił swoją terapię, czy żeby nigdy się na nią nie wybrał. Jeżeli czujesz, że to jest bliskie twojemu sercu, to absolutnie idź w to. Po prostu mówię, że ja nie zgadzam się z tym, ja mam zupełnie jakby inne rozumienie tego, tak jak ja mówię, nie? Więc właśnie Myślę, że kluczem tutaj do tego, żeby nie czuć jakichś emocji, jest po prostu, kiedy one się pojawiają, tak? Kiedy jest ta sytuacja, kiedy mamy właśnie takie myśli, przeżyć to, nie walczyć z tym, zaakceptować, że w tym momencie czuję żałobę, tak? W tym momencie czuję smutek, w tym momencie jestem zawiedziona. Nie? Mówiłam Ci, że miałam właśnie kilka miesięcy temu ciężki czas w swoim życiu i czułam te wszystkie emocje, tak? Byłam smutna, zawiedziona, po prostu zdruzgotana i nie próbowałam sobie wmówić, że jest inaczej. Nie? Po prostu czułam to całą sobą, ale wiedziałam, że kiedyś to przejdzie i będzie co innego. Tak? A co by było, gdybym co chwila wracała do tej sytuacji, nie? Gdzie naprawdę zostałam potraktowana niefajnie, niesprawiedliwie, nie? I gdybym po prostu codziennie o tym myślała, nie? Codziennie bym czuła, kurde, ale po prostu się dałam zrobić, nie? I mogłabym tak przez kolejne 20 lat, nie? Ta rana nigdy by się nie zabliźniła, bo bym cały czas w niej dłubała tym paluchem, nie? Więc jakby tak samo w naszym ciele, jeżeli będziesz dłubać paluchem <laughs> w tej ranie, to ona nigdy, nigdy się nie zagoi. A jeżeli zrozumiesz, że jesteś właśnie częścią natury, że jest gdzieś coś, znaczy gdzieś, że przenika ciebie coś większego niż ty, czyli właśnie ten porządek świata, ta inteligencja, to życie, nie wiem, niektórzy nazywają to Bogiem, tak? Zależy. Jeżeli właśnie uznasz, że to jest w tobie i to także działa, i to także leczy rany psychiczne, to nie musisz ty nic przepracowywać, tak? To nie jest twoja broszka. I też ja nie mówię, żeby pobłażać wszystkim, żeby dawać w sposobie, nie wiem, deptać, tak, dawać się wykorzystywać, nie o to chodzi. Nie? Jeżeli jesteś w jakiejś sytuacji, w której nie powinnaś być i czujesz to, tak, powinnaś absolutnie coś zrobić. Nie? Ale tak jak mówię, trzymanie jakiejś tam urazy, chowanie urazy, myślenie, Boże, co by było, gdybym postąpiła tak, a nie inaczej, nie ma absolutnie sensu. To do niczego nie prowadzi i wcale nie jest dobre i nie polecam swoim podopiecznym, żeby przepracowywały jakieś traumy, tak? Właśnie raczej mówię, wybacz i zapomnij, tak? Ale wybacz nie czyn, tak? Bo jakby czyn faktycznie gdzieś tam był na przykład zły, tak? Czy bardzo zły, ale wybacz po prostu tej osobie, nie? A ty się lepiej poczujesz, tak? Bo chowanie tej urazy przez wiele, wiele lat, no tak naprawdę zatruwa tylko ciebie. Dobrze, to chyba to, co bym chciała powiedzieć. Mam nadzieję, że to jest przydatne, mam nadzieję, że daje Ci do myślenia i że jakoś pozytywnie wpływa na Twoje życie. Jeżeli masz jakieś pytania albo chciałabyś usłyszeć coś więcej, czy usłyszeć o czymś konkretnym, zadaj mi je w komentarzu. I co? Słyszymy się jak zawsze w kolejny poniedziałek. Trzymaj się. Pa, pa!